Raz w roku, dwudziestego drugiego kwietnia, obchodzimy Dzień Ziemi i wtedy najczęściej organizujemy takie akcje, w których sprzątamy świat, sprzątamy miejsca takie jak to, które czasami zapomniane, czasami gdzieś na uboczu są niestety śmietniskiem. Ale pamiętajmy o tym, że dwudziestego drugiego kwietnia to jest tylko jeden dzień w roku, a my możemy sprzątać codziennie. Zbliża się majówka, kiedy każdy z nas korzysta z pleneru. To nie jest żaden wysiłek. Można wziąć parę takich worków ze sobą i po prostu posprzątać miejsce, gdzie pojedziemy. Zróbmy to dla świata, nie tylko dwudziestego drugiego kwietnia.